Cześć widzowie, właśnie jesteśmy w drodze nad morze. Przyjechałyśmy już trzy godziny chyba. I nagle mamy Biedronkę. W jakiej miejscowości?
Nie wiem.
Za trzy minutki zamykamy, nie? Cześć widzowie, witam was na kanale Martynka. Martynka! Jestem mega nieogarnięta, że tak ładnie będę wyglądać. Jesteśmy właśnie z Zuzią w Rowach, czyli w miejscowości bardzo małej nad morzem. I jest to mega krzywo. O, mogę pokazać ciastka. Teraz wam pokażę najlepsze ciastka na świecie. Czy takie najlepsze? A ty chcesz, coś chcesz powiedzieć?
Nie, ja podziwiam ten sprzęt.
A. Mmm.
Ale ja w ogóle wyszłam i kiedyś to można było wyjść, no i jakby przejść tutaj. A teraz tam tylko stoi to i to i jest jakby siatka i nie wiem, jak się teraz dochodzi nad to morze.
A poszłaś?
Chyba tam. Nie, no bo jakby tam jest wsze-, wsze-, jakby wszystko...
A chciałaś iść.
Nie, chciałam tylko zrobić ładne zdjęcie. No i tam wszędzie są...
Miałaś iść po ciastka.
No poszłam, ale na chwilę wyszłam. Kawka z ciastem. To wiesz, po prostu siedzenia, no bo tam pływać to my nie będziemy. No i właśnie znalazłam taki zestaw małych archeologów i były cztery takie.
Okej.
No i właśnie jeden troszkę trzeba porobić, no.
I co tam trzeba trochę rozwalić?
Po...
O!
Oj, oj, oj.
Ojej.
Zimne. Pociechał. O Jezu, jakie to jest małe i słodziutkie.
My rozwiązujemy sudoku i tak średnio nam idzie. Ale mi się wydaje, że to jest jakiś poziom trudny, niełatwy.
Trudne. Też tak myślę.
Ale to nie jest to opisane, czy to trudne, czy nie trudne. A w ogóle przed chwilą byli tacy śmieszni ludzie tutaj. I no to była taka rodzinka dwa plus dwa i rodzice tacy młodzi. I śmiesznie, bo ten koleś wyciągał wodorosty z morza i krzyczał: Julek!
Atak glonów.
Atak glonów!
I rzucał w tego biednego dzieciaka.
No i prosili, na przykład prosili tą starszą córkę, że zrobiła im zdjęcie i ten Julek młodszy stanął przy nich, a ten ojciec: spadaj, my chcemy we dwójkę. Jak, jak można by tak do dziecka powiedzieć?
Dzisiaj jeszcze będziemy biegać i będziemy jeść obiad.
No. Tak, zobaczymy, co ogólnie jest tu w Rowach, bo ja jestem pierwszy raz.
Obejrzymy miasto, pokażę Martynce wszystko, co jest fajne. I jeszcze, jeszcze coś miałyśmy, i jeszcze miałyśmy pograć w Rummikub.
O, pograłem w Rumiku wieczorem. I wiecie, że my się już znamy dwadzieścia lat?
No to prawda. Mega długo.
O kurde, chyba grzmi.
W sensie, no tak słychać.
Podobno nie można po tym chodzić, ale przeszłam. Słyszycie ten dźwięk? Nawet nie wiedziałam, że taki dziwny dźwięk jest, jak się chodzi po piasku.
Ej, mega super są wszystkie te takie rzeczy, patrz.
No. O, Pikachu!
Taki wielkie. O nie, i ta gra polega na tym, żeby go przeciąć nożem.
No co ty?
No patrz. Cut and win. A nie, nie jego, tylko ten sznurek.
Tylko ten sznurek.
Ja nie lubię czytać. Przeczytałam.
Mhm.
Ej, będzie lało, słyszałaś?
To nic.
A można biegać w deszczu? No, o kurde, no dobra.
Uff. A ja wyglądam nadal tak, jak wyglądałam. Słabo.
Dobra, bez przesady. Jest git.
Po bieganiu.
A już nie trzeba biegać.
Nie.
Dobra.
Dotarłyśmy na takie fajne klify.
No.
Jesteśmy w ogóle w innej miejscowości. Miejscowości Dębina.
Tak.
Super. Pozdrawiam, Martyna.
A wiesz, co wypijemy, jak wrócimy do domu?
Herbatę.
Ciepłą herbatkę.
Jest! Pomarańczowy, nie?
No.
Ostrawy ten sos pomarańczowy. Bo ja oblizałam z palca.
Mm. Cześć widzowie. Jesteśmy na zachodzie słońca.
Telefon mi w piach wpadł przed chwilą. Ale jest mega ładny zachód. Kurde.
No jest chyba, no. Dobra. To robię. I mam czapkę.
Zrobiłyśmy własną pastę z morszczuka.
No, pokroiłam ogórka jak węgorz.
Wow. Teraz, moi drodzy, idziemy na kajaki. Zobaczymy, ile kosztują, na jak długo i tak dalej, i tak dalej. Jestem strasznie zmęczona, nie wiem dlaczego, ale mój zegarek mi pokazał, że się obudziłam cztery razy w tej nocy. No. No, no i ledwo idę, ale okej.
Tragedia. Boże.
I tu słoneczko, Zuzia tutaj przyjeżdżała. Co roku. Ale teraz już nie.
Dawno temu.
I w ogóle Zuzia sobie przypięła tak czapkę i myśli, że jest cool. A ja normalnie niosę w ręce, tak się robi.
No, no ja też niosłam w ręku, ale potem pomyślałam, po co, jak mogę przypiąć. A tobie też mogę przypiąć.
Okej. Okej.
No.
Jest. No teraz to jesteś agentka.
Teraz wyglądam jak ci handlarze na plaży.
Tak, popcorn, popcorn.
Popcorn, czapka, Tommy Hilfiger, Kalifornia.
No my na kajakach, a wy?
Hejka, my na kajaku, a wy pewnie nie. <laughs> Ale lamerstwo. Ty, całkiem ładnie tu.
No.
No.
Jak się pływa- płynęło?
Mega, mega. Mi się podobało.
Super są kajaki, polecamy wszystkim.
Bożeż ty, ogromne jest to jezioro. Patrzcie. Widzowie.
Wow! Wow. Nie można wpłynąć na jezioro, bo jest bardzo bagniste.
Wow. Jest chyba ten, jest rezerwat.
A jest rezerwat.
Milkshake bar!
No?
O M G!
Co?
Patrzcie, widzowie.
O nie, wpłynęliśmy w trzciny.
Nie?
Super jest. W ogóle przez cały wyjazd nie mam na sobie makijażu i super się z tym czuję.
To do mnie?
Nie.
A, okej. Jezu, ja się boję, że to będzie cringe straszny.
Powiedz, na co czekamy?
Zaraz nasza frytka. osiemdziesiąt centymetrów, najdłuższa frytka na świecie. O. Dziękujemy.
Smacznego, miłego dnia, do widzenia.
Nie?
Dzięki.
Tak?
Wow, ale będzie wyżerka. Dzięki.
A Zuzia to ma tak. Tutaj co?
Ketchup, tysiąc wysp i sos serowy.
Wow. <laughs> Przed chwilą padał deszcz i już nagle nie pada. Idziemy właśnie sobie poplażować.
Robimy cosplay emerytów.
Idziemy wyk- robić wykreślanki.
Pić piwo zero. Rozłożymy parawan i mam reklamówkę.
Malediwy, hejka.
Tutaj upatrzyłam ten kawałek piachu.
Moim zdaniem, no super piach.
Idealnie.
Rozkładaj ten parawan.
No. O, to też moje zdjęcie.
Mhm. To ja.
Mm.
Ale jest chillera, moi drodzy. O, jeszcze tak lekko deszczyk kapie. Nasz wyjazd już dobiega końca i jedynym celem już na teraz to jest pójść do knajpy o nazwie Milkshake.
Milkshake bar.
Milkshake Bar i tam mają o dziwo nie tylko milkshake'i, ale też inne różne fajne deserki. I zaraz wam to wszystko pokażę. I biegałyśmy dzisiaj rano, ale tego nie nagrałam, więc nie macie jak uwierzyć. I jest dzisiaj najładniejsza pogoda z tych wszystkich trzech dni. I się ubrałyśmy tak. Ja krótkie spodenki, a Zuzia różowa sukienka.
Ja się wieczorowo ubrałam.
I mamy takie same matching naszyjniki
Takie.
z afrykańskiego sklepu.
Od pana z Afryki.
Może coś wyjdzie z tego vloga, może nie wyjdzie.
Ja trzymam kciuki mocno.
Dobra, na razie. Super.
Tam jest Mini.
Super! Wypożyczalnia sprzętu wodnego.
Nie widzę. Nie ma. Co powiesz?
Teraz jest nagrywanie. Wzięłam sobie deser grzeszna truskawka z lodami pistacjowymi. I uwaga, zrobię tasting. Mmm, niesamowite. Lody pistacjowe są takie dobre. Dobra, już.
Uwaga, próbuję. Wielki test. O, jaki duży kęs. Mmm.
I jak?
Czuć, że wypiekane tutaj, a nie jakieś odgrzewane.
Nie są to gofry z Biedronki.
Nie są. Daję okejkę.
Mega.
Mega. Tutaj cieplutka, tam zimniutka.
Zimniutka. Mm.
Pozdrawiamy wszystkich z Rowów dwa tysiące dwudziestego czwartego. O, tu jest kamyk.
Wszystko się nagrało.
Super takie coś jest. Jest siła, jest moc. Zdrowy. O kurde. Mm.